Moment, pierwsza prezentacja przed sezonem, inauguracja współpracy z nowym partnerem technicznym.
Sportowców i najwierniejszych z najwierniejszych kibiców Chrobrego Głogów, mieszkańców Głogowa. Wielkie brawa dla Was! Moi drodzy, tu w tym gronie nie trzeba przedstawiać naszej drużyny. Wszyscy jesteśmy kibicami, wszyscy chcemy jak najlepiej, chcemy być dumni z naszej drużyny, zawsze jesteśmy. I tu wielkie podziękowania, tak jak pan prezes powiedział, nawet w tym dołku, który zaliczyliśmy, to, że zawsze byliście z klubem, to, że wspieraliście w trudnych chwilach, to również pomogło wyjść z tego dołka i myślę, że dzisiaj śmiało można powiedzieć, że zbudowało to bardzo mocno nas wszystkich po to, żeby na ten sezon snuć bardzo ambitne plany. Mam pełne zaufanie do działaczy naszego klubu, do naszej drużyny, która w pewnym sensie została przebudowana. Myślę, że ten rok będzie, ten rok, ten sezon będzie takim udanym dla nas wszystkich, będzie przynosił wiele satysfakcji, a to, że na was na stadionach można liczyć, jestem o tym przekonany. Wsparcie z miasta klub miał, ma i będzie. Wśród radnych jest bardzo wielu zagorzałych kibiców, na pewno będą wspierać klub, będą wspierać drużynę, będą wspierać kibiców. Życzę powodzenia i do zobaczenia na stadionach.
Że Chrobry Głogów dołączy do trzech obecnie funkcjonujących marek, które wspiera nasz partner techniczny. Mówię tutaj o Lechu Poznań, Widzewie Łódź i Wiśle Kraków. To, że Chrobry jest w gronie tych trzech uznanych polskich klubów, to nie jest przypadek.
Koszulek. Robert Mandrysz w czarnym stroju oraz Mawrudis Bugaidis w pomarańczowych koszulkach.
Takie trzy małe rzeczy. Pierwsza to stać tutaj to jest duże wyróżnienie i I cieszę się, że byliście z nami w tamtym sezonie, bo wiecie doskonale, tak jak tutaj było powiedziane, to nie był łatwy sezon. Początek na pewno piekło, końcówka niebo, wszystko co miało miejsce już się skończyło. Druga rzecz, odniosę się do tego, co prezes powiedział, jakby to, co tutaj dzisiaj się dzieje, to nie jest przypadek i to nie jest tak, że my pięć tygodni temu po utrzymaniu spotkaliśmy się i, i nagle wymyśliliśmy sobie plan, to teraz budujemy Chrobrego. Te wszystkie rzeczy działy się już na przestrzeni zimy i, i to wszystko było przygotowywane. Cieszę się i możemy tylko podziękować za to, że zostały stworzone warunki, które dają nam dzisiaj możliwość. I to jest przejście płynnie do tej trzeciej rzeczy, to co powiedziałem na spotkaniu w zimie z panem prezesem, z panem prezydentem. Nie zagwarantujemy wyniku, ale będziemy na ten wynik na pewno ciężko pracować i, i to, co, to, co tutaj mogę zadeklarować i chłopcy w szatni też wiedzą, każdy dzień poświęcimy na to, żeby być jak najlepiej przygotowanym do wyzwań, które stawia pierwsza liga, a, a Chrobry Głogów dzisiaj jedenasty sezon zaczyna w pierwszej lidze i to jest bardzo duże wyróżnienie i, i myślę, że powód do tego, żeby z podniesioną głową do tego sezonu przystąpić. Ale bądźmy świadomi tego, że nie każdy mecz będzie łatwy. Chcemy zagrać więcej takich meczów jak z Wisłą Kraków przy waszym, że tak powiem, udziale w dużej liczbie i mam nadzieję, że zapracujemy na to, żebyście też zaciągnęli wszystkich wokół siebie na mecze Chrobrego, że, że będzie warto do, to, na to przychodzić, a my, tak jak powiedziałem, będziemy ciężko pracowali, żeby każdy mecz to była atrakcja, pełen emocji, a wynik niech będzie konsekwencją tej, tej, tej walki na boisku. Także duży szacunek dla was za to, że jesteście tutaj z nami i to, co powiedziałem, dziękuję za wszystko.
Serce, serce jedyne dałem swojej drużynie, ole! Chrobry, kocham cię, tobie dałem serce swe, serce, serce jedyne dałem swojej drużynie, ole! Chrobry, kocham cię, tobie dałem serce swe, serce, serce jedyne dałem swojej drużynie.